Siemanko, witajcie w dzisiejszym odcinku na moim kanale. Jak wiecie, zaczął się już czwarty wrzesień i niestety już dzisiaj byłem w szkole i nie będzie dla was filmików już tak często. Mam przygotowane parę filmików, no ale je jeszcze muszę zmontować. Na to, że doszło biologia, chemia, fizyka, niemiecki, no to oczywiście jest więcej nauki. Jeszcze będę miał koszykówkę od przyszłego tygodnia. Postaram się to zmontować no gdzieś w ten tydzień jeszcze, jak nie ma takiej nauki dłużej. A już mi się zaczęło od jutra praca domowa pewnie z matematyki, z polskiego i tak dalej. Pewnie się zastanawiacie, dlaczego tak długo nie było filmu. Bo były przygotowania do ślubu. Tak, miałem ślub w rodzinie. Puściłem wam taką muzyczkę. Pewnie się zastanawiacie, skąd wziąłem taką muzyczkę. Wziąłem ją z biblioteki YouTube'a. E, taka ślubna. E, no więc tak, dużo z tego montowania nie będzie. No to fajnie, może wam jeszcze dzisiaj albo jutro to... Nie no, jutro nie wiem. Dzisiaj chyba może to wrzucę jeszcze. Słuchajcie, więc tak. E, filmiki teraz niestety będą się pojawiały sporadycznie. Mam dla was już sześć nagranych i w połowie zmontowanych materiałów, yy, więc jest dobrze. Dobra, i chyba to by było na tyle z tych moich gadania o szkole i o czasie. I to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. E, za to, że się zaczęła szkoła, już nie będę was błagał, nie będę, nie będę was wnerwiał tym, że musicie dawać lajka czy suba. Ale fajnie by było, jakbyście dali. Więc, więc jak chcecie więcej odcinków, dajcie suba. Będę wiedział, dla kogo mam to robić, a nie dla siebie. Dla dwóch osób tylko. I trzymajcie się. Smutna muzyczka. Dlatego, że jest już początek roku, trzeba się znowu uczyć. Bajo!